Siemano widzowie, to kolejna część wybijania Shelly na pięćset puszek. I no, dzisiaj spróbujemy sobie wbić, no myślę, że tak na trzysta. I myślę, że było, byłoby git. No, więc zagramy sobie jedną rundkę. Obyśmy wygrali. Dobra, tam Jackie w ogóle coś zabiła. Dobra, tu jest typ. Tu gdzieś chyba jest Jackie. Chyba że ona wyszła. Gdzie jesteś? Dobra, chyba jej tu nie ma jednak. Na szczęście. No gdzie? O, tu jest typ na pewno. Tu jest typ, bo widziałem. O, jest Larry i Lori. Lori, Larry. O Jezu, to jest ten nowy. No nie! Prawie. Prawie, no. Mało mu zostało. Gdybym wcześniej mu zadał może trochę więcej, to by się udało. O, chociaż boty są. Trochę może co. Dobra, tu widziałem tego nowe. O, tu jest B, B, B. On jest... Dobra.
Jak my się minęliśmy? No co jest? Ja uciekam stąd od tej bi. A nie. E, e, zabita, zabita. Zabita. Dobra. Gdzie są ludzie? Nie! Ile to ona mi zadaje? Dobra, co to jest za Edgar w ogóle? No i co? Jak tam? Jak tam? Dobra. Możecie napisać w komentarzach, co dostaliście do buta i pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, bo chciałem zostać Brawl Stars kreatorem, czy nie wiem, jak to się mówi. No nie no. Dobra, jakiś bot walony. Dobra, kolejna jest. Co to jest? To jutro będzie, dobra. Gramy kolejną rundę. Co to jest za skin? To jest Edgar? Edgar. Nie wiem jak, ale po co wydawać na skina i to jeszcze do Edgara? No to nie ma sensu. Nie. Co to, Leon? Kurde. Ale dziesiąta ranga, to co oni się tak powoli wbijają? No niestety. To myślę, że w następ- na następnych rundkach to zrobię timelapsa. Na następnej rundzie zrobię sobie timelapsika i wtedy wrócę. Tylko teraz, że błagam, błagam, żebym nie padł na pierwszym. Bo nie chcę. Uciekam stąd.
Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? No i ja przegrałem. Nie na drugie miejsce. Dobra, widzowie, teraz zrobimy timelapsa, więc robimy timelapsika i jak, jak uda mi się do czwórki tutaj do, dolecieć, to wtedy wam powiem. To widzimy się za chwilę. Ej, dobra, nie uwierzycie, ale teraz otwierałem sobie Star Dropa i wy-, wyleciał mi legendarny Star Drop, więc powiedzcie mi, że poleci coś dobrego z tego Star Dropa. I jakaś Juju. A to jest nowa postać, więc następną postać będziemy mogli wbijać Juju na właśnie pięćset puszek. Bardzo fajny dropik. Właśnie fajna postać to jest. Jest jeszcze niezbalansowana, nie no, śmieję się, ale... Tu epic i, i skin do Nity. Ale fart. Ja go biorę. On jest za mocny. Dobra, raczej jak teraz zagram rundę jedną, to będę miał gadżeta. Więc znowu timelapse. Wygrałem, ale no, dobra. Dobra, mam, mam gadżet, mam gadżet, w końcu mam gadżet. Mogę sobie w końcu kupić gadżeta, tak, w końcu. Tak, w końcu sobie kupiłem gadżeta. Tak, w końcu.
Dobra, tu teraz gramy w knockout, mam w końcu gadżeta tego wolnego. Ile ja musiałem czekać na niego, to jest po prostu niepojęte. Dobra, to jakieś boty są. No esie. Jezu, ten Brock to w ogóle jakiś bot. Ty! Barley mnie zabije. No, no i co to za ludzie są po prostu? Może jednak mogłem nie ginąć od tego Barleya. Chyba jednak mogłem nie ginąć od tego Barleya. Ten Brock się nie rusza. O nas to ledwo się rusza. To będzie trwało wieczność. Co tu się dzieje w ogóle? Ten ginie od strefy. Ta też zaraz ginie pewnie. Jak ona to wygra? Nie gadaj, że ona to wygra. To jest po prostu powalone. Strzelaj, strzelaj! Yo! Dobre! Dobra, lecimy. Leży. No i ez, ale łatwo z nią. Kolejne pieniądze. No i myślę, że jednak będziemy z-, na, zbierać na pięćset, na trzysta puszek na razie, bo to, to ciężko. Więc teraz sobie ulepszę. Szósty i siódmy. Dobra, dobra, to muszę tu. Nie! Ja jestem jakiś inny. Czemu ja gram to? Nie, ja nie chciałem. Ja nie chciałem ją zagrać. Ja nie chciałem ją zagrać, no.
Dobra, tylko moja grupka klasowa, nie wnikajcie na nią. Usunie się. Dobra, leży, nie musiałem ulta zużywać. Ale jednak będę Shelly grał jednak jeszcze. Nie chcę na tego marnować mojego ulta. Dobra, to na następnego typa się zużyję. Wynajdź mi go. A tu jest, sam przyszedł. No i S, ale lepiej Shelly będę grał. Lepiej będę Shelly grał, tak. Więc ja sobie wyrzucamy i będziemy grali Shelly. Albo w sumie to już jest koniec odcinku. E, tu macie, pod tym macie mój I D. Jeśli chcecie mnie dodać, to napiszcie swój nick i dodajcie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Siema!